Siemanko, z tej, siemanko, z tej strony A X YouTube i dziś Ci pokażę kod, by dostać kruka, krowa, nie? Legendarnego zadymiarza. Najpierw to, co musimy zrobić, to jest zostawić łapkę w górę i zasubskrybować mój kanał ze dzwoneczkiem, by dostać wszystkie filmiki oraz powiadomienia. Ok. Najpierw otworzymy sobie klub, który będzie się nazywał, musi się nazwać, tak, musi być hashtag mm, tego crow, crow, drop, t, bra, t, crow, drop, mhm. I później kropka, ok. I ma być prorodzinny i musi być znak taki jak korona złota. Później przegląd, e, nic nie ruszamy i otworzymy sobie klub. Tutaj mamy reklamę jakąś. Ok, otworzono klub. Ok. I napiszę e, tego Free Crow. Free Crow. Ok, Free Crow. Napiszemy to. Ok. I za chwilę się widzimy. Teraz musimy opuścić klub. No i później piszemy, otwieramy e, skrzynkę. Ok, mam tutaj już skrzynkę sobie, które e, zebrałem grając, no i teraz otwieramy ją. No niestety tutaj tego nie udało się. Za chwilę otworzę jeszcze jedną skrzynkę, e, pogram sobie i za chwilę się widzimy. Ok, mam tu kolejną skrzynkę, no i otwieramy ją. Ale zostaw łapkę w górę teraz i subika ze dzwoneczkiem. Masz dziesięć sekund. pięć sekund. dwa, jeden. No, jeszcze raz zrobimy próby. Ok? No, za chwilę się widzimy. Będę grał tyle, aż nie wypadnie, aż wypadnie coś. Okej, dobra, tu je, znowu jestem po gierce. No i gra, i no, nie gramy, tylko otwieramy, no musi być coś, no.
Dobra, ten kod działa, bo ja już tego e, mam tutaj nowe konto, gdzie kupiłem sobie e, dużo tego megaboxy. No, a ten kod działa. Także my się widzimy w kolejnym odcinku.